Kolejny samczyk, przedstawiciel gołębi długodystansowych, sześć siedemset. Jest to inbred. Łączenie, łączenie Grytka razy własny syn. Grytka razy własny syn. Mam kilku tych braci w rozpłodzie. Ten jest inbredowany. Grytka razy jej własny syn. Także to linia gołębi na długi dystans. Niestety te gołębie nie są potrzebne w naszym okręgu, bo loty długie nie są organizowane i nie ma na nie zainteresowania, więc nie ma jak w nich rywalizować. Wszystkie gołębie długodystansowe.